Dla tego samolotu, no nie wszyscy pewnie widzieli z bliska Herkulesa, który lata w barwach polskich sił powietrznych, a od pewnego czasu to już się dzieje. Ciekawostka jest taka, że tego typu samolot musi... Przerywam o Herkulesie, ponieważ właśnie nad nami formacja biało-czerwonych iskier z flagą narodową. Piękne smugacze zostawiły piękny ślad i piękny akcent narodowy na niebie. Bardzo szybciutko dokończę o Herkulesie. Samolot co 70.
Proszę bardzo, proszę przyjrzeć się, w jaki sposób utrzymują ten szyk i jednocześnie prezentują ten typ statku powietrznego, oddając honor Państwu, że tutaj jesteście i zechcieliście oglądać okazje lotnicze.
Szyk jak na śmigłowce, bardzo ciasny. Tutaj widzimy go w zasadzie, można powiedzieć, w dwóch trójkach, ale jednak w zwartej formacji. Bardzo pięknie prezentują się te śmigłowce. No i oczywiście fakt, że jak powiedziałem, za sterami zasiadają instruktorzy, też nie jest bez znaczenia, bowiem, jak mówią piloci, to są właśnie ludzie z tak zwanymi nabitymi łapami do latania. Oni doskonale panują nad każdym statkiem powietrznym, który pilotują.
Defilując przed Państwem, przed trybuną.
Bardzo zgrabne samoloty też są w stanie wykonywać różne operacje powietrzne, transport i potrafią iskry rzucać. W marynarce wojennej spełniają też niezwykle ważne funkcje monitoringowe, poszukiwawcze. Piloci zasiadający za ich sterami to też, wierzcie mi Państwo, prawdziwa elita.
Kolejny grot, który pojawia się po lewej stronie, jest złożony z samolotu. Proszę bardzo, majestatycznie przelatują przed Państwem.
Herkules, samoloty casa w barwach polskich sił powietrznych.
A kto widzi, kto stoi przy ogrodzeniu, widzi cień, który przelatuje po drodze kołowania podczas przelotu tych samolotów. Wtedy widać, jaką mają prędkość. W powietrzu tej prędkości nie widać, nie mamy takiego punktu odniesienia, ale ten cień było widać właśnie o tak. Ale ta prędkość ta sama.
Dokładnie. Bardzo ładnie utrzymali szyk, jak Państwo widzieli.
I proszę Państwa, w tej chwili mieliśmy szóstkę samolotów F-16. W ciasnym szyku grot.
Nie powiem tej uwagi w tej chwili. Chcę powiedzieć słowo o kontrolerach, ale to za moment. Popatrzmy na przepiękne sylwetki, na cudowne samoloty MiG-29 właśnie nad nami.
Migi z 23. bazy lotnictwa taktycznego za sterami, których siedzą moi koledzy.
No właśnie, gdybyście Państwo mogli widzieć w tym momencie minę Witka Sokoła, który stoi tu obok mnie z wielką nostalgią, patrzy w niebo.
Nie, naprawdę bardzo fascynujący.
Warta
Jak na ten typ samolotu, bardzo mi się podoba.
Przepiękny grot. Proszę Państwa, a ten pokaz, który w tej chwili Państwo obserwujecie, wcale nie był taki prosty do aranżacji. Tutaj jest